Yo, siemano, z tej strony SmileBlock i zapraszam was na odcinek, w którym gramy solo. Już miałem odcinek z kolegą, ale miałem problemy techniczne z tą aplikacją, bo nową aplikację sobie zainstalowałem. Chcecie odcinki albo na prywatnym koncie, lub jakiś poradnik, jak pobrać prywatne konto i różne takie. Dzisiaj wam pokażę mój klan, który jest dla widzów, oczywiście. Nikt inny, znaczy każdy może dołączyć do tego klanu, nie zabraniam. Ale będzie chyba, na razie będzie od zera subskrypcji. Ale potem jak trochę już powiększę kanał, to będzie od 1000. No ile będzie lajków w komentarzu? Tyle razy wzniosę. Nie no dobra. Jak przez tydzień wbijecie na moim kanale 20 subów, to zacznę nagrywać live'y i dam za dowódcę w klanie osobie, która napisze w komentarzu, w tym komentarzu, że mnie subskrybuje. Nie trafiłem niestety. Odcinki będą na pewno co tydzień. Nie będą tak codziennie, na pewno. Mówiłem to, żeby nie było, że narzekacie mi w komentarzach, że zagramy jeszcze z 3 rundki i kończymy. Zaraz zaprosimy. Albo nie, na razie nie. Ale kto to jest, powiem wam. Ale za 3 minuty, znaczy nie. Teraz zapraszam was już do oglądania dalej tą grę. Dobra, już jesteśmy w grze. Przewinam na chwilę, żeby wam się troszeczkę nie nudziło. Te 3 sekundy to nic nie zmieniło, ale spoko.
Stream z Fortnite'a może być niedługo. Musiałam ustawić coś tam. Teraz będę robił, pewnie edytował już teraz filmy niektóre. Do tego filmu postaram się dołożyć jakąś muzykę, żeby było fajnie. Jak nie będziecie nic słyszeć, to ja sam obejrzę i to ocenię, czy słychać, jak nie, to nie będę już puszczał piosenek na kanał, chyba że takie cichsze. Ja jakby coś, to nie słyszę teraz tej piosenki. Dobra. Teraz trochę mi się mniej udaje. Ale tak plus 2. To będziemy grać na zadymie. Weźcie powiedzieć, że on jest słaby na zadymę, a ja powiem, że nie. Grałem nim. Nie na tym koncie. I mutowy broń. W Mobizonie to jest najgorsze, że widać dużo rzeczy. W tej aplikacji nie widać. Będę mógł wam podać potem link do tej aplikacji. Co ja zrobiłem, tak mi się zlagowało. Nie wiedziałem, co ja robię, powiem wam. Nie zauważyłem tego kolca, bardzo przepraszam. 8 HP. Może to jakoś przeżyje. A może nie. Dobra, gol jest. Jeszcze dwie rundy może zagramy na zadymie. Będziemy kończyć. Tak myślę. Jak wam się odcinek podobał, to nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcję na kanale.
Dawaj, dawaj. Dobra. No może jeszcze. Zagramy właśnie dwie rundy. Tylko tym razem nie na zadymie, tylko na zwykłym solo. Jak chcecie Simon Mówi w Brawlu czy w Fortnite, to piszcie, ja oczywiście zrobię. Jak chcecie też Spidermana na PlayStation, to mogę, bo też mam grę. To. Tak ogólnie to ja mam troszeczkę mało skinów, bo nie wydaję za dużo na Fortnite'a. Dla mnie to jest trochę bez sensu tak wydawania bardzo dużo. Ale może będę kupował Ghoul Troopera, bo nie wiem, ale pewnie nie, ale może kupię. Bo ma powrócić chyba do sklepu Ghoul Trooper. Najgorsze, że niektórzy patrzą na Power Cubes, a nie na przykład masz Poco, ma to Power Cubesy, ty masz 0 i masz Star Powera. To niektórzy tak patrzą na ten, a jak on na przykład nie ma Star Powera. Sorry teraz za tą grę. Może teraz jeszcze jedną grę zagram na zadymie i będę kończył. Odpalamy zadymę i to jest mój klan. Zapraszam do klanu bardzo. I teraz bardzo zapraszam do klanu i wszystkie osoby, które dołączą, z tego staty członka. Od razu. Znaczy jak zauważę oczywiście, to dostaną staty członka. I nawet jak napiszą w klanie klubowym, że nie subskrybują. Teraz idę atakować. Tam stoję. Ja bym poczekał, aż wyjdą. Nie no! Dlaczego ty stałeś, Colt? Dlaczego? Dobra, to skończę tą rundę i dziękuję za oglądanie. <laughs> Znaczy podziękuję dopiero. Już teraz jestem tak zestresowany. Ale wtedy byłem bardzo. Powiem wam.
Jak już też miał kanał, kiedy ma, albo miał już, bo mógł ten. I zaczynał pierwszy, to też pewnie tak się stresował jak ja. Każdy youtuber nie wiedział, co powiedzieć na samym początku. Teraz to ja już. To będzie na tyle. Dziękuję za oglądanie. No i cześć!